Czy czujecie się Państwo bezpiecznie w obecnej Unii Europejskiej? Bo ja nie. Do tej pory w dużym stopniu bezpieczeństwo wynikało z dotychczasowego modelu, w którym USA czuwało nad światem. Państwa handlowały, nie było konfliktów, nie było wojen handlowych w naszej części tegoż świata. Ale ten model już się skończył. Dzisiaj kraje walczą o przewagę, zarówno strategiczną, jak i handlową. Nie ma już gwarancji, które były podstawą obecnej polityki, które stały się fundamentem Unii Europejskiej w jej obecnym kształcie. Pandemia brutalnie pokazała, jak łatwo jest przerwać łańcuchy dostaw. Przecież do tej pory nie możemy wyjść na prostą z dostępnością na przykład samochodów dostawczych. Statki transportowe pływają jak za czasów kolonialnych dookoła Afryki, aby uniknąć ataków. To dlatego eksport jest droższy. Czy raz wypracowane łańcuchy dostaw będą trwać? Wiemy, że nie. Ktoś powie, że skoro istnieje technologia, to mamy do niej dostęp. A ja powiem, że dostęp do niej mają ci, którzy produkują. Kraje, które same nie wytwarzają, muszą kupować, o ile da się kupić. Dzisiaj się da, ale jutro dostawca może nie chcieć sprzedać albo nie będzie mógł dostarczyć. To, czy mamy co jeść, jest zależne od dwóch rzeczy. Po pierwsze, globalizacji. Po drugie, od naszych własnych zdolności produkowania. Europa w tej sytuacji jest jak król, nagi, a ludzie boją się zwrócić uwagę na oczywisty fakt, że pełen pychy władca został oszukany i nie ma na sobie ubrania. Nie miejmy wątpliwości. Urzędnicy z Unii wiedzą o tych zjawiskach, a mimo to uparcie uważają, że produkcja żywności nie jest nam potrzebna. Totalna nieudolność polityki rolnej doprowadziła nas, rolników, na skraj przepaści. Już zerkamy w dół, a urzędnicy chcą nas w tą przepaść zepchnąć. Te sygnały o uginaniu się Unii pod naporem protestów to tak naprawdę komunikaty o opóźnieniu egzekucji. No nie, nie o to chodzi rolnikom. Pokażmy, że rozumiemy problem, podejmując naprawdę odważne kroki w obronie rolnictwa. Nie dla Zielonego Ładu, tak, dla rozmowy, jak budować przyszłość rolnictwa na zdrowym fundamencie.